I can hold my breath. I can bite.
You have found my treasure. It's only you who's keeping me alive. So when the night goes dark and I try to find a refuge in the light, it's only you who's keeping me alive. Keeping me alive. I wouldn't try to be with someone else. Your light is shining like a summer day, and I feel alive 'cause of you. You, you have found my treasure. It's only you who's keeping me alive. Keeping me. Hey, let's run away from all the city lights. Find happiness, just you and I. It's only you who make me feel alive. So when the night goes dark and I try to find a refuge in the light, it's only you who's keeping me alive, keeping me alive. I wouldn't try to be with someone else. Your light is shining like a summer day, and I feel alive 'cause of you. It's only you. I wouldn't try to be with someone else. Your light is shining like a summer day, and I feel alive 'cause of you. It's only you.
Ej, bo to jest Takie nie... A, to jest nierówne. Nierówne, o. Mm. A, może być. Hej, więc zapraszam na bonus. Będę odpowiadać na pytania, które dotyczą mojej kolekcji i nie tylko. I nie, nie, nie tylko. Hej, więc ten bonus. Um, będę, będę, będę. Hej, no to zapraszam na bonus. Będę opowiadać o mojej kolekcji i nie tylko. Pierwsze pytanie. Od jakiego roku życia kolekcjonujesz L P S? No więc, kolekcjonuję L P S od szóstego roku życia. Hmm, dokładnie od szóstego roku życia mojej rodziny. Nie patrzcie na paznokcie, są okropne. Hmm. Drugie pytanie. Jaki jest twój ulubiony kształt L P S? Moje ulubione kształty L P S to są pieski i kotki. Trzecie pytanie. Posiadasz brokatowe L P S? Tak, mam chyba z dwa. Nie, chyba trzy. No nie wiem. Masz L P S naklejki? E, tak, tego jednego, takiego koguta. Masz zestaw, w którym była Blight? Tak. Taki ze skuterem. Tylko że moja przyjaciółka zepsuła. Pet Shopa. Jakie są twoje ulubione L P S, które masz? Hmm. Lubię wszystkie. Nie poniżam takich innych, przykładowo mniej znaczących L P S. Lubię wszystkie kształty. Znaczy kształty, znaczy w mojej kolekcji, nie? Masz podróbki L P S? Tu znowu was zdziwię. Tak. I to dwadzieścia jeden. dwadzieścia dwa, bo mi się jeden zgubił. Nawet więcej. No... Był taki jeden moment w moim życiu, że miałam podróbki i to dwadzieścia jeden. Znacząca ilość dwadzieścia jeden. Kupujesz w sklepie czy w internecie? Mm, kiedyś kupowałam w sklepie, czyli te stare pet shopy z takiej generacji. Jak doszły te nowe, to w internecie, ale to w tamtym roku. A strojaczki? Tak, mam te króliczki. A teraz znowu pytanie o podróbkach. Co o nich sądzisz? Ja oczywiście nic nie mam do podróbek, są taką jakby złą stroną L P S, ale da się przeżyć. No bo czasem są takie fajne, że wow. <laughs> Dobra, nieważne. A chyba najdłuższe pytanie ever. No tak. Hmm.
Jakie są twoje ulubione L P S z twojej kolekcji, które nie są popularne? Serio, ale to ma chyba większość. Jeszcze drugie takie pytanie jest. Dzięki, lady! Dobra, to muszę się przyznać. Niepopularne to te, te jamniczki. Tak, chodzi mi o te zwykłe jamniki. Te, nie te popularne, tylko te. Te z takimi łuskami. No i dat. Takie z takimi łuskami. Chyba wiecie, o co chodzi. Następne. Dwunaste pytanie, które jest też takie długie, więc znowu będą tłumy. Uwaga. Jakie L P S dominują ja, ja, boom? I znowu. Jakie L P S dominują najwięcej w twojej kolekcji, jeśli chodzi o kształt? Nie zdziwmy się, że to będą jamniki. Tak. Ponad sześć. Albo pięć. Chyba pięć. Bo jedna się zgubiła i jest smutno. Będzie podróbka. Robisz kostiumy? Nie, to nie kostiumy. Robisz kostiumy? Q, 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 Q. Robisz kostiumy? Uwaga, zdziwię. Bo tak będę robić kostiumy. Kostiumy. Dobrze. Kostiumy. Dobra, jakieś kości będę na to mówić. Kości. Tak. Dobra. Będę przerabiać L P S, a zwłaszcza kształt tych jamniczków. Bo, przepraszam, nie zdziwmy się, bo jestem mega fanką takich jamników. Serio. Mega fanką. Nie jestem sama? Napisz. Śmiało z mostu. Z mostu wal. Kupiłaś w tym roku nowe L P S? Nie, bo zajęłam się My Little Pony i tak jakoś wyszło. Tak to w tamtym roku. <laughs> Co myślisz o nowej generacji? Czyli to pytanie, które gnębi nas cały czas. Nie, nie lubię. Dlatego kupię w internecie. To nie jest fajne. Wiem, to nie jest fajne. Bo to nie jest fajne. Tak. Masz popularne L P S? Jak tak, to jakie? To jakie? To jakie? Większość widziała, więc... Hmm. Dwa spanielki i dwa dogi niemieckie. I końcowe pytanie, czyli ile mam L P S? Um, ogólnie to chyba sto pięćdziesiąt dwa, trzy.
dwa albo trzy, sto pięćdziesiąt dwa, trzy. Nie, chwila. sto pięćdziesiąt trzy albo dwa. Nie pamiętam już. Nie chcę mi się liczyć. Czyli to ogólnie z podróbkami. Bez podróbek to sto trzydzieści dwa. Dobrze, to będzie na tyle. Koniec pytanek. Wow. To jest już koniec, możecie już iść. To jest już koniec. Możecie już iść. Dzięki za oglądanie i w ogóle znowu będzie bonus bonus. Hejo!